Jest taki kanał Pusty Grób, który czasami udostępniam. Jest to także, jego gospodarz jest także moim widzem i jest jakaś współpraca co jakiś czas. Czasami on pisze coś o historyczności Jezusa i wtedy ja uważam, to przesada. Religijny klub wewnętrzny cały czas udowadniania sobie, że Jezus istniał, chociaż mamy mniej więcej o nim taką tak pewną wiedzę jak o Sokratesie, czyli mógł istnieć, może nawet i bardziej istniał niż nie istniał, ale nie jest to pewne. Ktoś tam się denerwował, że w komentarzach, jak to powiedziałem, że, że to, to równie dobrze można by, że Cezar nie istniał. Ta, jasne. No Cezarze to są tysiące rozmaitych informacji, natomiast o tamtych właściwie tylko Biblia i dialogi Platona i to tyle. No ale dobra. Więc nie ma porównania. Natomiast w sprawach takich filozoficzno-moralnych to się w dużym stopniu zgadzam z tym protestanckim gospodarzem tego kanału Pusty Grób. Też uważam, że zawsze ci sami ludzie się opowiadają za złem w jakimś sposób. I mi się wydaje, że są ludzie, którzy czynią zło faktycznie i mówią rzeczy, które się sprowadzają do zła, na przykład popieranie Rosjan, którzy mordują cywilów, jest absolutnie niewybaczalne, to jest czyste zło. I ja wierzę, że jest czyste zło i czyste dobro, tak? Tylko ono oczywiście nie jest w postaci pozaludzkiej, tylko jest w nas. No i teraz, bo, bo nie, nie jestem religijny. No i teraz jako, jako ateista wierzę, że zło się pojawia tylko w naszych uczynkach i decyzjach. Natomiast faktem jest, że rzeczywiście ciągle ci sami ludzie popełniają te złe rzeczy i mówią te złe rzeczy. I ja nie do końca bym się zgadzał może z listą tych dobrych, których wymienił gospodarz kanału Pusty Grób, ale zgadzam się z listą złych, że właśnie zawsze Jabłonowski albo żyjący z, wojną, z wojny Zychowicz, albo czyniący chaos Jabłonowski. Takie osoby ciągle opowiadają różne głupoty, szczują na Ukraińców, przypominają sprawy sprzed siedemdziesięciu lat, wyciągają to poza proporcje, a, a są ślepi na to zło, które się dzieje teraz. I mm, Grzegorz Braun, prawda, i tak dalej. Że, że przecież nie możemy się odwrócić plecami do sąsiada, którego cywile są mordowani przez ich sąsiada. No po prostu to są rzeczy tak podstawowe, a mimo to oni tutaj jakieś konstrukcje, jakieś coś tam, jakieś bzdury opowiadają.
Tak, to są zawsze ci sami ludzie, to są zawsze właśnie Mikke, Braun, Zychowicz, um, Mikke, Braun, Zychowicz i Jabłonowski i tak dalej. Oni, oni, co ich łączy? Ich łączy to, że oni myślą, że w świecie dobra nie ma. Jeżeli myślisz, że w świecie nie ma dobra, to zło jest jakby trochę okej nagle. Czyli oni, oni wierzą, że w świecie nie ma dobra, czyli na przykład, że Brytyjczycy czy Amerykanie robią tam, nie wiem, O N Z, pomoc humanitarną, UNICEF, cokolwiek, UNRWA, tak? Błękitne hełmy, cokolwiek się robi takiego, że ochronić ludność cywilną, eee, to pewnie ropa, panie, ropa, albo jakieś interesy, albo jakiś Bilderberg, albo coś tam. Oni muszą tak myśleć, bo sami są źli, są złymi ludźmi, nie wierzą w dobro, nie wierzą w dobro winnych i nie, nie są dobrzy też sami. To jest samo spełniająca się rzecz. Oni muszą wierzyć, że świat jest zły, bo wtedy ich cynicz, skrajnie cyniczne, antyludzkie poglądy i zachowania, właśnie Mikkego albo Zychowicza, albo innych, Jabłonowskiego, Brauna, ono przestaje kontrastować z tym światem. Staje się zdroworozsądkowe na swój sposób dziwny taki. Więc oni muszą udawać, przynajmniej udawać, przynajmniej star- albo lepiej starać się przekonać samych siebie i wszystkich wokół, że świat jest w ogóle zły. No skoro świat jest w ogóle zły, to czemu ja mam być dobry, tak? To jest takie, takie coś. Więc ja nie jestem absolutnie zaskoczony, że ciągle ci sami ludzie zawsze mówią, eee, tutaj, bo oni w pewnym sensie to lubią tego Putina, bo tak, Putin zastrzeli Politkowską, otruje Litwinienkę, rozwali coś tam kogoś w Buczy, przynajmniej nie ukrywa, że świat jest zły i trzeba być zły, nie? Natomiast Amerykanie mówią o, o tutaj pokoju i w ogóle i o prawach człowieka, no to na pewno coś tutaj jest nie tak, nie? No właśnie nie jest tak, nie jest nie tak. Na Zachodzie jest człowiek nie jest śmieciem, tylko jest kimś. Na Zachodzie, jeżeli zdarzają się pewne nadużycia wobec obywatela, to są one wypadkiem. Czasami się zdarzają. Na wschodzie, w Chinach i w Rosji jest to on daily basis, jest to cały czas. I tak, ja też uważam, że są dobre i złe państwa i są dobrzy i źli ludzie i nie ma co udawać, że jest tu jakaś inna filozofia, która to neutralizuje, bo nie ma. I taki apel do czterech wymienionych złych ludzi: przestańcie być źli. Dozwólcie, pozwólcie sobie na myśl, że może dobro istnieje i że może właśnie warto by było się do niego dostroić chociaż raz, a nie ciągle do podłości, nie? Także dziękuję gospodarzowi kanału Pusty Grób za cenny film i zaraz oczywiście dam link też do niego i, i tak dalej. Gdyby, <laughs> gdyby na tym kanale było troszkę mniej piosenek, To jest zabawne, bo ktoś teraz odbije piłeczkę i powie, że gdyby u mnie było mniej teatru. Ale u mnie nie ma tyle teatru, co u niego piosenek. No ale dobra, u niego piosenki to siedemdziesiąt procent filmów, a u mnie teatr to może dwadzieścia procent, trzydzieści pięć procent. No ale dobra, to, to jest bardzo inteligentny chłop i on fajne rzeczy robi i szkoda, że nie ma więcej filozofii i polityki właśnie u niego, ale i moralności, więcej o nich filmów, a, no ale także zachęcam, dam link w, oczywiście pod moim te, tutaj filmikiem.